Kowalski, Orgacki, Heleniak, Puszkiewicz poszli tym razem nieco równiej, no ale i tak to najbliżej do krawężnika miał Kowalski, ale teraz może być zaraz objechany. Nie, nie dał rady ani Orgacki, ani Puszkiewicz. Kowalski jest na prowadzeniu, ale uważać musi, no bo Oliwier Puszkiewicz ma tu chrapkę na porządne ściganie na dystansie i jest już tuż, tuż za Kowalskim. Daleko z tyłu jedzie Jan Heleniak w powtórce tego biegu, no ale my patrzymy na dwa pierwsze miejsca, no bo tutaj to wszystko jest ciągle niejasne, no bo tutaj Oliwier Puszkiewicz nie traci jakoś gigantycznie dużo. Oczywiście jest pewna przewaga Kowalskiego, ale nie na tyle, żeby już przesądzać wszystko i wpisywać wynik w program. Zwłaszcza, że no właśnie, to jest ściganie juniorskie, tutaj wszystko się może wydarzyć, nawet na ostatnich metrach tego biegu. Tym razem jednak bez większych fajerwerków. 3-3. Bus, Żagar, Levishyn i Andersen. Poszli i tym razem ze startu goście te pola 1-3 niosą i mają się dobrze, ale uwaga, nadciąga kontratak podwójny! Ależ to zrobili gospodarze! Było 1-5, jest, było też 5-1, teraz jest 4-2 dla miejscowych. Przedzielił ich Levishyn, ale na moment, ale tylko na moment, no bo jest Mikkel Andersen, który kolejny raz na dystansie robi nam show. Nie odpuści tego Levishyn. On potrafi twardo, po męsku, tak zrobił teraz Marko Levishyn w walce o dwa punkty z Andersenem. Andersen musi uważać, bo jest jeszcze Fraser Bowes z tyłu. Wprawdzie najwolniejszy, ale teraz jest najbliżej rywala w całym tym spotkaniu. Na zamieszaniu zyskuje tylko Matej Żagar, no bo on ten bieg wygrywa. Drugi Marko Levishyn, trzeci Mikkel Andersen, 0 Fraser Bowes. Bardzo dobrze z startu Wojtyło, on jest na prowadzeniu, za nim para gości nie, bo już jest Matej Żagar na trzecim miejscu, teraz będzie ścigał Szczepaniaka. Szczepaniak musi uważać, no bo Żagar jest już tuż, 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 a prowadzi Wojtyło. Nie ma póki co potężnych różnic między zawodnikami, tak naprawdę traci tylko zamykający stawkę Kowalski, pierwsza trójka no w miarę blisko siebie, chociaż na tych Że Żagar atakuje Szczepaniaka, zyskuje kolejne metry przewagi Wojdyło, który cały czas mknie po te trzy punkty. Teraz Żagar, proszę bardzo, rozwija prędkość i już jest na drugim miejscu. Wymęczył tego Szczepaniaka przez niemalże trzy kółka. Nadarzyła się okazja, prędkość się zgadzała. No i hop do przodu. 5-1. Orgacki, Lewiszyn, Jager, Heleniak. Jak to wszystko się ułoży w pierwszym łuku? Seweryn Orgacki, proszę Państwa, na prowadzeniu na przeciwległej prostej. Będzie się bronił przed Lewiszynem. Na trzecim miejscu Andreas Lyager zamyka stawkę Jan Heleniak jak na razie, ale patrzmy na to, co z przodu, no bo jadą w tej chwili gospodarze po biegowy triumf za sprawą głównie właśnie Seweryna Orgackiego. Orgacki wiezie za sobą Marko Lewiszyna, a jest Bartkowiak na trzecim miejscu. Jest 4-2 w każdym razie dla miejscowych. Zamyka stawkę Jan Heleniak, ale Heleniak wcale dużo nie traci do pozycji punktowanej. Proszę, Heleniak w tej chwili był bardzo blisko, bardzo blisko, ale nie pokusił się o szarżę, ale upadek jeszcze Jana Heleniaka w ostatnim łuku. Wpisujemy 4-2 dla gospodarzy. Oficjalnie Orzeł Łódź utrzymał się w Metalkas drugiej Ekstralidze.
To jest oczywiście ta sprawa z tych pozytywnych i oczywiście gratulujemy w tym momencie tego łodzianom, ale jest to nieco przyćmione właśnie przez upadek Janka Heleniaka, który na czwartym kółku zaczął bardzo odważnie atakować Bartkowiaka i widać, że bardzo szybko zbliżył się do swojego rywala.
O, mogą się zastanawiać teraz Tarnowianie, co gdyby Żagar dostawał pieniądze na czas chociażby, a tutaj widzimy problemy Bartkowiaka chyba jeszcze.
Tu jeszcze trener Jąder podstawia ten pierwszy motocykl Bartkowiaka, ten sprawdzony, więc bardzo ciekawy manewr, którego rzadko też doświadczamy, ale świetnie zdążyli na ostatnie sekundy, więc ten pewniejszy motocykl i na nim Bartkowiak z pierwszego pola.
No, odliczamy. Bartkowiak, Kowalski, Wojdyło, Lewiszyn.
Tu jeszcze prawdopodobnie chodzi o to, że tak, że motocykl musi opuścić chociażby murawę, więc widzimy, że trener Jąder szybko z tym motocyklem zmienionym ucieka i dopiero wtedy prawidłowa procedura startu może nastąpić. Pomogło trenerowi, że kiedyś jeździł, zrobił to sprawnie tak naprawdę w parę sekund, więc no zobaczymy teraz Bartkowiaka, bo wskakuje na ten swój lepszy motocykl.
Bartkowiak, Kowalski, Wojdyło, Lewiszyn, tak jakby Państwo zdążyli zapomnieć. Jedziemy Gospodarze ze startu najlepiej, ale próbuje się tam napędzać Lewiszyn pod bandą i czyni to, no nie czyni to na razie jeszcze skutecznie, bo bardzo dobrze broni się tutaj Bartkowiak. Bartkowiak tylko teraz będzie chyba już musiał uznać wyższość. Nie, Lewiszyn nie odpuszcza. Lewiszyn kontra Bartkowiak, Lewiszyn. Ostatecznie Marko na drugim miejscu skorzystał na tym wszystkim Wojdyło, poleciał do przodu, no ale Lewiszyn rzuca się w pościg teraz za zawodnikiem łódzkiego Orła i co ważne, odrabia. Nie ma zbyt jednak wiele czasu i przestrzeni, żeby odrobić jeszcze tych strat. Musi znacząco przyspieszyć Lewiszyn, proszę bardzo. Lewiszyn znowu chce to zrobić. Lewiszyn teraz bliżej środka toru. Lewiszyn jest już na prowadzeniu. Ależ to jest bieg Marko Lewiszyna, który wygrywa ostatni dziś bieg. H. Skrzydlewska Orzeł Łódź pokonał Autona Unię Tarnów 57-33 i zapewnił sobie ligowy byt na drugim szczeblu rozgrywkowym. Z Metelka z drugą Ekstraligą żegnają się tarnowskie Jaskółki.